Rzeczywiście, proszę Państwa, tak jak powiedziałem, południe to jest miliard ton paliwa umownego, natomiast zasoby wód geotermalnych do trzech tysięcy metrów my proponujemy, aby budować tam geotermię, gdzie jest wapień muszlowy na tej głębokości, bo wtedy woda jest nie tak mocno zmineralizowana i nie musimy robić odsojników, które są absolutnie potrzebne, jeżeli byśmy wybierali wodę z piaskowca. Otóż wszystkie zasoby do trzech tysięcy metrów, trzech kilometrów określamy na trzy tysiące czterysta miliardów ton paliwa umownego. Tak jakbyśmy mieli taką ilość ropy, taką ilość energii w ropie. Natomiast gdyby do tego dodać jeszcze energię geotermiczną, czyli energię gorących skał, tak jak powiedziałem, największe zasoby są na zachodzie Polski, ale również tutaj na południowym wschodzie i, i w Rybniku, to te zasoby, proszę Państwa, są trzykrotnie większe jeszcze. Temperatura trzysta pięćdziesiąt stopni na głębokości sześciu kilometrów. Taką głębokość w P R L-u myśmy otrzymywali po dwóch i pół latach, ale w tej chwili są urządzenia wiertnicze amerykańskie. Znowu pracował przy tych urządzeniach profesor Żakiewicz, Polak, i nauczył Amerykanów konstrukcję stworzono, gdzie głębokość sześciu kilometrów osiąga się w ciągu jednego miesiąca. Jest to polska myśl technologiczna. Dlaczego ona służy obcokrajowcom, a nie Polakom? Także jesteśmy absolutnie potęgą energetyczną, moglibyśmy tę energię sprzedawać, bo najłatwiej sprzedawać po drucikach, prawda, do sąsiadów, nie trzeba transportu i tak dalej. I tego Państwu i sobie, i koledze życzę. Elektrownie jądrowe świata zużywają dziewięćdziesiąt siedem kiloton paliwa jądrowego przy możliwościach kopalni rud uranu na poziomie pięćdziesiąt kiloton. Są niedobory. Rosjanie i Amerykanie mają zasoby arsenałów jądrowych, mogą z tego skorzystać, ale budowa u nas energetyki jądrowej jest dużym nieporozumieniem. Bardziej będziemy bezpieczni, jak, jak tej jądrówki nie będziemy mieli. Prawda? Zresztą będąc w M I T, ja rozmawiałem z atomistami amerykańskimi, oni powiedzieli mi: o Richard, to się nigdy nie zwraca. Myśmy to budowali dla plutonu, dla zbrojeniówki. Oczywiście Polsce to nie grozi. My jesteśmy krajem szczególnie Bogatym. Mamy przecież pod dostatkiem węgla kamiennego i w Rowie Lubelskim, i na Górnym Śląsku. Proszę Państwa, te zasoby się ocenia, jak już dyskutowaliśmy, na sześćset miliardów ton. Mamy zasoby węgla brunatnego, które by, by można zamienić na brunatne złoto, prawda? Jesteśmy naprawdę krajem przebogatym. Mamy wreszcie ziemię, które niestety, a i technologię do oczyszczania brudów tej ziemi, bo jednak opady, prawda, po spalaniu węgla przez, przez tyle lat działały. Jest tutaj kolega Janusz Bauerek, który specjalizuje się w tej dziedzinie. Są opracowane sorbenty, które można natychmiast wykorzystać przy spalaniu węgla kamiennego. W ten sposób likwiduje się dymy z tymi pierwiastkami groźnymi, typu rtęć, prawda, metale ciężkie i tak dalej. Ale ile problemów ma Janusz, prawda, ile mamy problemów, żeby wdrożyć te technologie? Dlaczego? <laughs> Znowu by się chciało powiedzieć, kajmy to są, prawda? Czy jesteśmy w Polsce, czy ktoś z nami rządzi? Nie Polak, prawda? Tak, tak. Jeszcze Państwu nie, nie wytłumaczyłem, co ten kwas huminowy robi. W krajach arabskich wydano miliardy dolarów, które wydawano na nawożeniu piasku. To nic nie pomagało. Te nawozy wsiąkały w głąb. Kwas huminowy wiąże właśnie grudki piasku, przepuszcza powietrze, zatrzymuje wodę. My byśmy zamiast pozwalać na przy, przyjmowanie uchodźców, tak jak to zrobili Niemcy, mogli zaproponować Unii Europejskiej wynajęcie pustyni Gobi w Afryce. Ona ma obszar osiem milionów kilometrów kwadratowych. I ten piasek moglibyśmy uszlachetnić kwasem huminowym, bo jedynie kwas huminowy wiąże właśnie grudki piasku i ziemi, przepuszcza powietrze i zatrzymuje wodę. I przy tym kwasie huminowym następuje pełna mineralizacja tych wszystkich pierwiastków z tego kwasu huminowego. I moglibyśmy stać się potęgą, prawda? Ale jeżeli my wysyłamy takich przedstawicieli do Unii Europejskiej, jak ostatnio pokazywano w telewizji, jak się to nazywa, Jedność Europejska, tak, czy coś takiego, sami wszyscy, którzy tam są, brali udział w niszczeniu Polski, sprzedali ją za dziesięć procent wartości. Łącznie z Buzkiem, e, Cimoszewiczem i innymi. Tak, tak.